Cześć, witajcie na kanale PikaPiotr. W wieku czterdziestu lat zainteresowałem się kartami Pokemon do tego stopnia, że zebrałem drużynę Pokemonów i razem będziemy otwierać boostery, zbierać karty Pokemon, y, rozmawiać sobie na temat ciekawostek ja- związanych z kartami Pokemon. Zapraszam do mojego świata, to jest moja drużyna Pokemonów. Espeon! Zobaczcie, z tymi Pokemonami będziemy otwierać karty Pokemon. Zapraszam do mojego świata. Bulbasaur, Bulbasaur. Charmander, Charmander. Pikachu, Pika, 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 Pika. Yy, ten. Jak on tam? Gaz, Gaz, nie, ten. No kurde, za yy, ten duch, no yy, Gengar, Gengar, Gengar. Eevee, Eevee, zobaczcie, jaki piękny Eevee mamy. I mamy Umbreona, Umbreona. Także razem będziemy chodzić po krainach, zwiedzać i przemierzać krainy i zbierać karty Pokemon, walczyć z trenerami, na robić bitwy kart Pokemon. Zobaczcie, mamy tutaj takie boksy, będziemy otwierać. Y, Change of Mask. Y, tu mamy Stellar Miracle. Crimson Haze. Zobaczcie, między innymi takie boosterki będziemy świeżutkie, nowiutkie, japońskie otwierać sobie na tym kanale. I będziemy dropić na przykład takie rzeczy. Słuchajcie, tak? Tak, jeżeli Was to interesuje, także zapraszam do mojego świata. I co? No i bądźcie ze mną i będziemy otwierać nowe boksy i dropić co się da. Greninja, nie Greninja, różne rzeczy, Iono, także wszystko jest jeszcze do wyłapania. No i co? Wraz z moimi Pokemonami zapraszam Was do oglądania. Heja!